Co jem w ciągu dnia jako dietetyczka podczas kempingu? Na śniadanie kroję paprykę, pomidory i cebulę, następnie podsmażam je na oliwie. Rozbijam po dwa jajka, dodaję sól, pieprz oraz warzywa. Z powrotem wlewam na patelnię, na wierzch kładę placek tortilla, następnie kiedy się podsmaży, przewracam za pomocą pokrywki. Całość wraca jeszcze na patelnię, daję dwa plasterki sera, składam i czekam, aż się zarumieni. Często robię to śniadanie, kiedy nie mam świeżego pieczywa. Obiad podsmażam czosnek razem z anchovies, dodaję puszkę pomidorów, do tego kapary oraz oliwki kalamata. Podsmażam sos, aż będzie gęsty, dodaję pietruszkę oraz makaron spaghetti i tak powstaje pyszna pasta a la puttanesca, którą dekoruję parmezanem i pietruszką. A na deser świeży ananas. Na kolację Tomek grilluje mięso oraz warzywa, a do tego zrobiłam ziemniaki oraz chimichurri.